Siema! Dzisiaj przedstawiam Ci pierwszą część listy top fajnych fur na daily, które już nie stanieją, bo są w swoim dołku cenowym. Zadbane egzemplarze będą nawet nabierać wartości. Są dość trwałe i nie rujnują portfela awariami czy bieżącym serwisem. Zanim zaczniemy, to chwilka dla mnie. Robię te materiały dla Was, ale chciałbym jakoś pokryć koszty ponoszone na ich realizację, więc przygotowałem świetny poradnik dla tych, którzy szukają auta używanego. Zawarłem w nim pełną moją wiedzę dotyczącą zakupu auta używanego. Od oceny samego ogłoszenia, czy Miras w nim oszukuje i jak to sprawdzić, mając telefon w ręku. Przez sprawdzenie za free historii wypadkowej auta. Pytania do Mirasa handlarzyny, który wyciągnął z niego każdą informację. Po sprawdzenie auta na miejscu i to bez drogich narzędzi diagnostycznych. Dostajesz cztery poradniki oraz pięćdziesiąt pięć filmików instruktażowych. Link masz w opisie filmu, ale też w moim profilu. Volkswagen Passat B pięć. Ale jak skończysz się śmiać, to dopowiem, że w wersji W osiem i mocą ponad dwieście siedemdziesiąt kunia. To jedyny pasek z takim silnikiem o pojemności czterech litrów w układzie W, czyli podobnie jak w Audi W dwanaście czy Bentleyu W szesnaście. Każdy, kto cię spyta, ile dałeś za tego pastucha i usłyszysz, że trzydzieści klocków, to wypadnie z kapci i zacznie się rechotać. Uciszy się dopiero, jak usłyszy, że ten pastuch ciśnie grubo ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Gdyby nie ogranicznik, setkę robi w sześć i pół i ma cztery litry w benzynie i napęd na cztery buty. Z zewnątrz wygląda jak zwykły B pięć po lifcie w Highline i niezłą felgą. Możesz poznać, że coś z nim jest nie tak, jak patrzysz na niego od tyłu, bo ma podwójny wydech z obu stron i dobrą, fajną osiemnastocalową felgę. Ten przypadek to jest coś pokroju Phaetona. Jest mocno hejtowany, ale ci, którzy się znają, cenią go za technologię, wyjątkowość i świetną dynamikę. Dodatkowo W osiem od Passata nigdzie indziej nie był montowany. W przeciwieństwie do W osiem z Audi, które było montowane w A osiem, Touaregu czy w Bentleyu. Więc W osiem to totalny rodzynek na świecie. Auto trochę cierpi ze względu na fakt, że ciągle można spotkać jeszcze sporo przysłowiowych pastuchów z klekotem pod maską, które mają już osiemset tysięcy w kołach i kosztowały pięć klocków w zakupie. Jednak wartość tego auta powoli rośnie, a jako daily wóz na co dzień jest tak samo praktyczny jak jeden dziewięć T D I. Poza wyjątkiem częstego odwiedzania stacji, aby się nachłeptał do pełna. Ale wbrew pozorom silnik nie chłepce hektolitrów. W trasie możesz spalić nawet osiem i pół litra, a w mieście jak go pociśniesz, to piętnaście. Oczywiście silnik przyjmuje podtlenek gazotu. Cała technologia w tym aucie jest trwała. Począwszy od skrzyń, silnika, przez napęd czy elektronikę. Jedyną bolączką to fakt, że części nie ma w zamiennikach, bo nie pasują od jeden dziewięć T D I i trzeba kupować w A S O. Tak, z takich kosztowniejszych klamotów to na przykład termostat do W osiem kosztuje ponad dwa klocki, a chłodnica trzy klocki. No ale nie są to części, które naprawiasz co chwilę. I chłodnica, jeśli nie jest uszkodzona, to nie powinna się skończyć. Passat W osiem jest w standardzie tłusto wyposażony. Występuje z pięciobiegowym Tiptronikiem i sześciobiegowym manualem, ale jak w przypadku A osiem, lepiej według mnie wybrać manuala i jak zależy Ci na przyspieszeniu. A jak na wygodzie, to spokojnie bierz automat. W standardzie praktycznie każdy egzemplarz ma pełną elektrykę foteli, skórę, sportową kierownicę lub klasyczną, ale wielofunkcyjną. Występują też drewniane kółka. Cztery poduchy, dwie kurtyny, E S P, A B S, niezłe granie i takie tam elektroniczne kagańce. Więc to taki Passat w tłuszczu. Zawsze występował tylko z ksenonami, więc jak zobaczysz W osiem bez nich, to znaczy, że był dzwon. Dzięki za oglądanie i zapraszam Cię do serii numer dwa.